Cześć, cześć, witajcie, z tej strony Goofy, a w dzisiejszym odcinku po raz kolejny zagramy sobie w G T A, w zasadzie trzeci odcinek już z G T A. E, I dzisiaj, tak jak mówiłem w, na odcinku w czwartek, przetestujemy sobie nowe auto, które weszło. Jest nim... Uwaga, uwaga. Eee, tak, O B dziesięć F. Bardzo ładne auto jak dla mnie. W sensie, no jest one piękne. Dlatego sobie je zakupimy. Eee, zakupimy je sobie do warsztatu tuningowego. Przyjechaliśmy tutaj naszym przepięknym o Rolls Royce'em. Oczywiście nie jest mój, ale to tam nieważne. No, yy, na wstępie chcę was zaprosić do zostawienia łapeczki w górę, zasubskrybowania kanału. E, napisałem, czy podoba wam się content ogółem G T A, czy, czy chcecie na przykład więcej, jakieś tam auta, tuningi i w ogóle, czy bardziej jakieś misje, czy jakieś tryby, bo teraz na przykład wszedł e, tryb, e, e, tryb, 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 tryb. Gdzie to jest? Akcje, rozegraj akcje, stworzone przez Rockstar, tryb adwersarza nowy. I grałem w niego wczoraj. E, i powiem tak, bardzo mi się podoba Dzień Sądu, więc jeżeli byście chcieli go, to oczywiście mogę nagrać dla was odcineczek, bo w sumie czemu nie. Tak, no, więc jeszcze raz przypomnę, e, zapraszam do zostawienia subskrypcji, lajka, komentarza i co? No i zapraszam tutaj do dalszego oglądania. Teraz się przejdziemy jeszcze do salonu. Poczekaj, twój pojazd trafił właśnie do... A to już? Dobrze, no to... No to jedziemy na miejsce. Wchodzimy do środka i zobaczymy, jak to auteło wygląda. No, tutaj mamy jakieś rzeczy do porobienia, ale to mamy gdzieś. Nie no, fajnie się prezentuje, nie powiem, fajnie, fajnie. O, nawet fajny dźwięk. Dobrze, no to to wiadomo, to też sterzaki. Tutaj mamy jakieś dokładki. Ale czy ja chcę dokładkę? Bardzo dobre pytanie. Czy ja chcę dokładkę jakąś? Hmm.
<laughs> Dobra, może pojedźmy dalej. Tutaj mamy jakaś kuta dokładka. Ciekawe. A, to już tak do typowej takiej bardziej rajdówy to już się robi to auto, to nie, nie, nie. To nam nie o to chodzi, nam nie o to chodzi. To wygląda nawet ciekawie, tak szczerze mówiąc. Chociaż nie, dobra, jednak nie. <laughs> Nieważne. O, po, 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 po. No kurczę, nie wiem. Dobra, zostawmy na razie bez. Okej. Takie tutaj sprzęty można mieć. Hmm. Usunięte to na pewno nie. To sobie dajmy. Chyba tak? Już kurczę, bo ja ogółem lubię auta takie standardowe. Można powiedzieć, że seryjne prawie, że. Dobra, zostawmy seryjne. Ciul. Niech stracę. Wydech. Karbonowe uliczne. Karbonowy turbo wydech. Ten mi się wydaje, że one się niczym nie różnią od standardu. No poza tym, że... Dobra, weźmy turbo wydechy, będziemy głośniej strzelać z wydechu. Dobrze, grilla. Tutaj mamy taki. I w sumie to nie wiem, czy sobie przy takim nie zostaniemy. Chyba że da się to usunąć totalnie. Ale jak tak widzę, to chyba nie. To sobie zostaniemy przy takim. Maskę też, chociaż nie, maskę można dać. O, taką. Maska z, z grzbietem. Dobra, reflektory dajmy takie. Oznaczenia. Tu, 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 tu. No i tu już mamy komplikacje, bo ja nie wiem, czy ja będę chciał oznaczenia. Niby ono jest fajne. Dosyć. Dosyć mi się podoba. Ale no kurczę, nie wiem. Tak, tak totalnie szczerze to ją nie wiem. Hmm. I teraz co w takim momencie zrobić, co nie?
Dobra, zdejmijmy sobie. Dopłaćmy dziesięć tysięcy za zdjęcie tego. Lusterka, dajmy sobie koloru pierwszego, tablica czarna. Dobra, do koloru pójdziemy sobie później. Dach. O, co my tu mamy takiego? A to też możemy sobie dać w sumie. Bo czemu nie? Bo ja lubię takie, ta, takie rzeczy, to ja lubię. E, tutaj bym... W sumie został przy fabrycznym. Progi. Karbonowe progi koloru drugiego. No to już są z tymi, to ja, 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 ja że taki nie lubię. Tutaj co mamy za spoilery? O, ten spoiler jest bardzo fajny. Tylko że ja wiem, że tutaj też jest wysuwany właśnie. To jeszcze się pomyśli. Zawieszenie, czy chcemy obniżać? Nic to w sumie nie daje. Poza tym, że auto jest niżej. Hmm. A obniżmy. Będzie ciekawiej. Skrzynia biegów tak, turbo nie. E, felgi chcę zostawić, bo mi się podobają. Felgi mi się podobają akurat. I szyby też nie. Zmieniamy. Ich nie zmieniamy. Dobrze, kolor. Tu za bardzo mam wrażenie, że jaskrawy. Ten też troszkę taki jaskrawawy bardzo. Ale to już dużo ładniej wygląda. O Boże, to to jak się błyszczy. Ale to, to wygląda... To wygląda cudownie. No jednak biały, czarny to są takie kolory, które chyba wszędzie pasują. No powiedzmy sobie szczerze, no. Taką czarną audicę, no nie jedna osoba by chciała. I ja na pewno należę do tych osób. Ale raczej nie to. Może czerwony. Czerwona Audi. A w sumie czemu nie? Dajmy sobie czerwoną. Czemu nie? Stać nas. <laughs> Dobra. E, a, jeszcze perłowy tutaj na pewno. To tutaj akurat perłowy, to dajmy sobie po prostu czarny.
Coś tutaj widzę z transakcjami w toku się dzieje. O, jest super. Dodatkowy kolor. I gdzie on się zmienia? Aha, tu. A to nie, to dajmy sobie tutaj czarne. Zostajemy przy czarnym. I kolor wykończenia tutaj też będą czarne. W ogóle jak wygląda środek? Nie, środek się w sobie ładnie prezentuje. Dobra, i to chyba tyle tutaj z tego tuningu. Wyjeżdżamy. Brzmi naprawdę ładnie. No, brzmi, brzmi pięknie. Uch, jak strzeliło z wydechu. O, no, strzela nieźle. Dobra, zobaczymy, ile się rozpędzimy tutaj. Dobra, jak widziałem, to tam sto dwadzieścia, aktualnie sześć. O, nawet do sto czterdzieści dobiło przez chwilę. No to naprawdę dużo. A nie wiem, czy to auto nie... W sumie chyba może konkurować z Pariachem, ale nie jestem tego pewien. Nie mam aktualnie osoby, która mogłaby mi pomóc to sprawdzić. Zresztą, że jeszcze pewnie jakieś modyfikacje wejdą do tego auta, w sensie u mnie, że ja coś jeszcze z nim pewnie porobię. Ale na aktualną chwilę nie mam pomysłu. Więc przy takim zostanie. Dobra, to pojedziemy jeszcze sobie szybko y, zobaczyć, co Simeon ma nam w ogóle do zaoferowania. Takiego, co on by mógł nam zaoferować z auta. Tutaj pięknie parkujemy, o, nas stać, parkujemy na dwóch. Mamy tą tubcę, biegamy sobie i mamy Hebuker. Tak, Hebuker, Heburek. Boże, czytać nie umiem. Przepraszam, widzowie. <laughs> Tutaj mamy jakąś Mercedesa, kurde. Straighter. Nawet fajne. Jak pamiętam, chyba na drugim koncie go mam i on mi się całkiem, całkiem, całkiem podoba. Chyba w Forzie, jak nim grałem, to, to go dosyć mocno poro-, yy, polubiłem, a zarazem porobiłem. I no cztery pakiecicy, no i tak już niezbyt przyjemnie się potem jeździło. Mamy Celikę. Nad Celiką w sumie bym pomyślał nad kupnem, bo ja kiedyś miałem, już w sumie na tym koncie to by była moja trzecia Celica, ale posprzedawałem wszystkie pojazdy kiedyś, pokupowałem za to rzeczy bardziej potrzebne.
I no w sumie nie mam Celiki w moim asortymencie. Więc tutaj, tutaj pomyślę, ile ona kosztuje. A milion. A bo ona jest chyba teraz aktualnie na promocji, z tego co słyszałem. Banshee to Banshee R, z tego co wiem, tam po tuningu Benego to jest tańsze. Ona chyba kosztuje o dwadzieścia cztery tysiące tutaj. No oczywiście to, to tam jak chcecie, bo mm, u samego Benego, jeżeli macie ten pakiet, to macie za darmo, co nie? To tam dwadzieścia cztery tysiące to, to naprawdę nie jest wydatek. No i tutaj jak on się nazywał? Glen, Glendale. O, on też jest bardzo fajny auto, w sensie ja je lubię. On chyba kosztuje dwieście, tak, on kosztuje dwieście tysięcy. Dobra, no to aktualnie jestem zaciekawiony tego Celiką, ale to jeszcze, to jeszcze zobaczę. To jeszcze się zobaczy. Dobra, posłuchajmy, jak odpalamy to auto. Eee, p, p, czy to było? Kurczę, gdzie to było opcje? A, opcje sterowania, dobra. Włączmy. A tam w sumie głośniej grę. Ustawienia, dźwięk. Żebyście to o wiele lepiej usłyszeli. Przepraszam, jeżeli ktoś ma yy, głośno cokolwiek. Dobra, wyłączymy i odpalamy. Nie no, brzmi, brzmi cudownie. O mój Boże.
Where you going?
Dobra, więc mieliśmy już taki e, pierwszy porządny wypadek. Ale nie no, ogółem bardzo mi się podoba ta R osiem. Ale wydaje mi się, że jeszcze jakieś zmiany wejdą do niej. A to zobaczycie prawdopodobnie w następnym odcinku. O ile będę akurat nią jeździł.
Więc no. Dobrze. Ja w takim razie dziękuję za oglądanie. Jeżeli wam odcinek się spodobał, zostawcie lajka, napiszcie jakiś komentarz czy cokolwiek. E, na przykład jak wam minął dzień, albo właśnie czy podobał wam się taki content, jaki aktualnie tworzę, czy chcielibyście coś innego. E, zasubskrybujcie kanał i co? Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć.